Co najmniej trzy osoby zginęły, a wiele zostało rannych, gdy ciężarówka wjechała w tłum ludzi na głównej handlowej ulicy Sztokholmu, a następnie uderzyła w dom towarowy. Zdaniem władz wszystko wskazuje na akt terroru. Po ataku w centrum stolicy Szwecji zapanowały chaos i panika. Funkcjonariusze otoczyli miejsce, w którym doszło do zdarzenia. Sztokholmskie metro zostało zamknięte, ewakuowano także główny dworzec kolejowy w stolicy. Więcej informacji w dziale Onet Wiadomości. Sejm odrzucił złożony przez Platformę Obywatelską wniosek o wotum nieufności dla rządu. Przed głosowaniem odbyła się burzliwa dyskusja. Grzegorz Schetyna mówił, że rząd PiS to najmniej odpowiedzialna, najbardziej arogancka i szkodliwa władza po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Przewodniczącemu P O odpowiadał Jarosław Kaczyński, który wskazywał na jego zdaniem ośmioletnie złe rządy Platformy. Sławomir Neumann z P O mówił, że prezes PiS to Geppetto, który wystrugał sobie rząd niczym Pinokia. Jako ostatnia głos zabrała Beata Szydło. Premier, odnosząc się do słów dotyczących wyprowadzania Polski z Unii, zapewniała, że nasz kraj nie jest brzydką panną na wydaniu, jest silnym, suwerennym narodem. Przywódcy najważniejszych państw świata zabierają głos w sprawie ostrzelania syryjskiej bazy lotniczej. Bombardowania dokonały siły amerykańskie. Rosja zażądała od Stanów Zjednoczonych wyjaśnień. Szef rosyjskiej dyplomacji wyraził nadzieję, że ta prowokacja, jak nazwał atak, nie doprowadzi do nieodwracalnych szkód w relacjach amerykańsko-rosyjskich. Działanie Stanów Zjednoczonych potępił również Iran. Natomiast aprobatę dla amerykańskich działań wyraziły między innymi Niemcy, Francja, Japonia, Wielka Brytania i Polska. Nad ranem z dwóch amerykańskich okrętów wojennych wystrzelonych zostało około sześćdziesięciu pocisków samosterujących. Była to reakcja Stanów Zjednoczonych na wtorkowy atak chemiczny w Syrii. Dziewięć osób rannych, w tym trzy ciężko, to skutek zderzenia pociągu Pendolino z ciężarówką w województwie opolskim. Do zdarzenia doszło w okolicach miejscowości Schodnia na niestrzeżonym przejeździe kolejowym. W wyniku zderzenia rannych jest dziewięć osób, z czego trzy są w stanie ciężkim. Dwustu innych pasażerów zostało lekko poszkodowanych. Prezes Trybunału Konstytucyjnego Julia Przyłębska analizuje możliwości zwołania Zgromadzenia Ogólnego Sędziów Trybunału Konstytucyjnego z udziałem prezydenta Andrzeja Dudy. Do prezes wpłynęły dwa pisma. Jedno od grupy sędziów, którzy domagają się zwołania Zgromadzenia Ogólnego. Sędziowie podpisani pod listem uzasadniają, że do tej pory prezes nie zwołała ani narady, ani zgromadzenia, ani spotkania z udziałem wszystkich sędziów konstytucyjnych. W drugim piśmie podpisanym przez sześciu sędziów Trybunału czytamy, że nie ma potrzeby organizowania takiego spotkania.